Ok, w tej części to już będzie ostatnia część do tak zwanego wprowadzenia do Logica Pro. W tej części pokażę Wam narzędzie, które zostało wprowadzone w wersji numer dziewięć. Nazywa się ono Flex i co ono nam daje? Daje nam to to, że w przypadku jakichś niedociągnięć, gdy nagramy na przykład gitarę bądź jakikolwiek instrument, mamy możliwość jak gdyby wyrównać jednak w dokładny sposób ten plik audio, właściwie te instrumenty, które czasami mogą nam nie wpaść idealnie na w idealny czas po prostu. Ok, czyli uruchamiamy to narzędzie poprzez e, wciśnięcie lewym przyciskiem tego klawiszu Flex. Teraz możemy sobie to powiększyć, naciskam klawisz Z. I co teraz możemy zrobić? Widzicie, że tutaj jak gdyby automatycznie, właściwie to jest włączone. Tutaj macie różne tryby tego flexa, czyli właściwie w przypadku jakichś bitów to możecie zostawić na rytmik. Jeżeli macie jakieś polifoniczne dźwięki lub monofoniczne, to wybieracie oczywiście te opcje i to są już jeszcze bardziej takie e, agresywne po prostu e, opcje dotyczące narzędzia flex. <clears throat> I co teraz zrobimy? W tym przypadku jest to loop perkusyjny, to możemy sobie przełączyć na narzędzie Rhythmic. Widzicie, że tutaj jak gdyby pojawiły się nam takie też kreseczki w tym pliku audio, to są tak zwane transienty. Of Logic automatycznie zbadał nam, gdzie jest największa głośność i nam po prostu to podzielił mniej więcej tak, ok? Gdzie pada największa głośność w danym pliku audio. Czyli teraz tak, powiedzmy, że tu mamy jakiś taki tu mamy jakiś taki beat, który nam przypada i wiadomo, że tu już jest wyrównany ładnie plik, ale załóżmy, że jest taka sytuacja, że nie wpadałby nam idealnie po prostu w czas, nie wpadałby nam idealnie na ten punkcik jeden, dwa, trzy. Jeżeli byście chcieli go przesunąć, możemy dodać już własnoręcznie, wprowadzić własnoręcznie te transienty, naciskając, dwa, naciskając raz lewy przycisk myszki. Oprócz tego możemy też dodać jak gdyby troszkę dalej, bo jeżeli będziecie go tak w połowie, tutaj widzicie, że ten dźwięk jest akurat ma największą głośność, to potem może to za bardzo zmodulować plik audio. Dajcie go tak gdzieś tak niżej, drugi transient, marker. I teraz ten transient, który był wy-, wyliczony przez Logic, który został jak gdyby załączony przez Logica, możemy go przesuwać w prawo, lewo, czyli widzicie, jeżeli ten bit by nie wpadał dokładnie, możemy go sobie dokładnie tak już e, własnoręcznie, manualnie przesunąć, ok? A dlaczego dałem te markery, te, te jak gdyby nawiasy z boku? Ponieważ gdy, jeżeli by tego nie było, zaraz wam to pokażę zresztą, jeżeli by tego nie było, to jeżeli byście teraz przesuwali ten transient, ten transient, to przesuwałby wam od razu cały plik, a nie o to wam chodzi. Wchodzi wam tylko o ten jeden fragmencik, ok? Czyli prawy przycisk, lewy przycisk myszki, raz, dwa i możemy tu już przesuwać tylko ten zadany fragment, ok?
No i tu możecie po prostu, jeżeli będziecie mieli różne pliki audio, no to możecie pobawić się z tymi różnymi trybami. Oczywiście tak jak w przypadku MIDI macie też tu kwantyzację, tak więc możecie się z tym też zadomowić. No, czyli co daje Flex? No tak jak w przypadku MIDI, możecie sobie, w MIDI to jest dosyć proste, ponieważ wszystkie nutki możecie sobie jak gdyby modelować jak, jak tylko chcecie. Jeżeli póki, póki to nie jest przerzucone do pliku audio, no to macie pełne pola, możecie coś, coś wam nie pasuje, coś dokładnie nie pada, możecie sobie to w piano rollu jak gdyby zmienić. Natomiast to, co zostało wprowadzone w Logicu numer dziewięć, to po prostu ten Flex instrument, da, ten narzędzie Flex dało nam jak gdyby możliwość już edytowania plików audio. <clears throat> Jeżeli chodzi o samą edycję, no to jeżeli wyłączę te e, urządzenie, w Logicu jest edytor audio, jest on dosyć taki toporny, ale do podstawowych rzeczy przydaje się. I jak wchodzimy do edytora audio, naciskamy dwukrotnie lewym przyciskiem myszki. Widzicie, że pojawi nam się tego fragment loopa, który mamy zaznaczony. No i mamy tutaj różne opcje. Możemy stworzyć backup, czyli jak gdyby taki drugą kopię tego pliku. W edycji, no to wiadomo, jeżeli zaznaczamy jakieś regiony, to możemy je pociąć, przekopiować. Funkcje, no to tu podstawowe normalizacja, czyli wyrównanie powiedzmy do zadanego jak gdyby poziomu. On tutaj automatycznie akurat wyrównuje do najgłośniejszego poziomu, jaki może po prostu ten plik. No tutaj zmienianie głośności, fade-iny, czyli te tak zwane przygłośnienia lub wyciszenia, cisza, cofanie, tu przycięcie. No, oprócz tego ma tu jeszcze jak gdyby takie time i pitch machine, czyli tam e, związane z podniesieniem lub obniżeniem jak gdyby tonacji i z czasem, no to jest ten groove, czyli też jak gdyby chcie, chcieli się pobawić po prostu z czasem, <clears throat> z czasem tego loopu, to możecie też skorzystać z tego. No i to tak właściwie tyle. Do tego edytora to oczywiście wiadomo, najszybciej dwukrotnie kliknąć na dany plik audio i od razu wam się na spodzie wyświetli. Ok, a jeżeli chcecie z niego wyjść, no to raz kliknąć myszką i wracacie już do głównego okna projektu. Ok, to by było tak pokrótce na temat wprowadzenia do Logica. Wiem, że tutaj właściwie nie przedstawiłem wszystkiego, co mogłem, natomiast jeżeli macie jakieś pytania, no to oczywiście możecie do mnie pisać śmiało, będę, będę starał wam się pomóc w tym zakresie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o Logic, ok? Dzięki bardzo, pozdrawiam.